Wylej to na podłogę, będzie jak lustro. Weź dużą miskę. Do naczynia dodaj jedną łyżkę soli. Wzmocni ona działanie pozostałych składników. Odmierz i wlej około stu mililitrów płynu do prania. Wybierz ten o ulubionym zapachu, aby podczas mycia unosił się przyjemny aromat. Płyn do prania wspomaga usuwanie brudu i plam z powierzchni. Kolejnym kluczowym składnikiem jest dodanie stu mililitrów octu. Ocet działa jako naturalny środek czyszczący i neutralizuje nieprzyjemne zapachy. Do takiej mieszanki wlej sto mililitrów płynu do mycia podłóg. Zapewni on dodatkowe właściwości czyszczące oraz pozostawi powierzchnie lśniące i świeże. Wszystkie składniki dokładnie wymieszaj. Za pomocą lejka przelej płyn do plastikowej butelki z odpowiednim dozownikiem, co ułatwi jego rozprowadzenie. Pamiętaj, aby przed każdym użyciem dobrze wstrząsnąć. Wylej płyn na podłogę. Teraz weź kij z mopem i umyj podłogę. Podłoga będzie błyszcząca bez użycia środków chemicznych. Nie zobaczysz ani jednej smugi. Taką mieszankę zastosuj również do czyszczenia blatów kuchennych. Ta jedna substancja wystarczy, żeby ten trik działał cuda. Zacznij od obrania dużej pomarańczy. Potrzebujesz tylko skórki pomarańczy. Dlatego owoc zjedz, a skórkę pozostaw. Weź garnek i włóż do niego skórkę pomarańczy. Następnie do takiego garnka wlej pięćset mililitrów wody. Te dwa składniki w garnku gotuj na małym ogniu przez kilka minut. Doprowadź mieszaninę do wrzenia. Następnie dodaj kilka łyżek soli. Dodaj także sodę oczyszczoną. Gotuj całą mieszankę przez kilka minut. Po zakończeniu gotowania zdejmij garnek z kuchenki i odstaw go do ostygnięcia. W tym czasie do innego pojemnika wlej odrobinę płynu do mycia naczyń oraz jedną miarkę octu. Teraz ostrożnie wlej do pojemnika z octem pomarańczowy wywar. Gdy obie mieszaniny się połączą, to zauważysz efekt pienienia. Jest to wynik połączenia się wszystkich składników. Przygotuj wiadro z ciepłą wodą. Dodaj do wiadra świeżo połączoną mieszaninę pomarańczy i octu. Roztwór ten będzie działał jako środek czyszczący do podłóg laminowanych, a dzięki skórce pomarańczowej w Twoim domu będzie unosił się piękny zapach. Wlej to do wiadra. Ten trik sprawi, że będziesz miał lśniące i czyste podłogi, z których można jeść jak z talerza. Twoja podłoga w końcu będzie lśnić jak lustro. Żeby przygotować najlepszy płyn do mycia podłóg, zacznij od oddzielenia kwiatów od suszonej lawendy. Włóż je do młynka i zmiel kwiaty lawendy na proszek. Przełóż lawendowy proszek do szklanki. Zalej lawendę wrzącą wodą i pozostaw do zaparzenia. Po kilku minutach przelej mieszaninę do dzbanka. Jednak użyj do tego sitka, żeby odcedzić kawałki lawendy. Dodaj jedną szklankę wody i jedną szklankę octu do odcedzonego płynu. Dodaj także jedną łyżkę soli. Wszystko dobrze wymieszaj i przelej mieszaninę do wiadra do czyszczenia.
Tym trikiem sprawisz, że powierzchnia podłogi będzie czysta jak nigdy. Umyj tak każde pomieszczenie. Podłoga będzie błyszcząca bez użycia środków chemicznych. Nie zobaczysz ani jednej smugi. Dodaj cynamon do wiadra do mycia podłogi. Ten sposób rozwiąże Ci jeden uciążliwy problem. Na pewno nigdy nie pomyślałbyś, że cynamon w wodzie do mopa przyniesie takie efekty. Sama nigdy wcześniej się nad tym nie zastanawiałam. Musisz tego spróbować. Po obejrzeniu filmu od razu skorzystasz z tej porady. Nie będziesz chciał stosować już innej metody. Ta daje najlepszy efekt i piękny zapach, który długo się utrzymuje. Korzyści będą w całym domu. Teraz chciałabym Ci o nich powiedzieć. Cynamon zawiera związki o właściwościach antybakteryjnych i przeciwgrzybiczych. Może to pomóc w usunięciu niewidocznych bakterii i grzybów na podłodze. Oprócz pięknego zapachu dla nas, również odstrasza niektóre insekty. A więc przejdźmy do działania. Uszykuj sobie wiadro z wodą. Dodatkowo uszykuj cynamon w proszku bądź lasce. Wlej do wiadra tyle wody, co zawsze. Dodaj niewielką ilość środka czyszczącego. Sposób pierwszy. Dodaj do wiadra łyżkę cynamonu w proszku i dokładnie wymieszaj. Możesz umyć podłogę i cieszyć się efektem. Teraz pokażę Ci drugi sposób. Uszykuj garnek i wlej do niego wodę. Włącz go na kuchence, aby się gotowała. Dodaj trzy laski cynamonu. Pozostaw gotujące się laski na wolnym ogniu przez około dziesięć minut. Po tym czasie możesz zamieszać je. Wyłącz ogień i odłóż garnek, aż całkowicie wystygnie. Kiedy woda zrobi się zimna, możesz wyciągnąć laski. Przełóż je do wiadra z wodą i zamieszaj. Możesz teraz umyć podłogę jak zawsze. Później podziękujesz za ten hit. Miłego dnia. Wystarczy dodać krople do wody. Podłoga będzie błyszcząca bez użycia środków chemicznych. Nie zobaczysz ani jednej smugi. Najpierw odmierz pół litra ciepłej wody. Następnie wyciśnij sok z jednej cytryny. Dodaj go do naczynia. Sok z cytryny działa jako naturalny środek odtłuszczający i wybielający. Dodaj jedną łyżkę soli kuchennej. Ma ona świetne właściwości czyszczące i dezynfekujące. Na koniec zmiel jedną łyżkę goździków i dorzuć do wody. Wymieszaj dokładnie wszystkie składniki i pozostaw mieszankę na godzinę. Po tym czasie wszystkie składniki dobrze się połączą. Po godzinie przecedź płyn przez sito do kawy, aby usunąć resztki goździków. Przelej przefiltrowany płyn do miski. Masz gotowy naturalny środek do mycia podłóg. Teraz już tylko wystarczy przelać go do wiadra z wodą. Ten domowy płyn jest nie tylko skuteczny, ale także pachnie niesamowicie dzięki goździkom. Spróbuj sam i zobacz, jak twoje podłogi błyszczą czystością.
Posyp i wylej na podłogę w łazience. Brud z podłogi zniknie. Wystarczy domowa mikstura, która doskonale radzi sobie z brudnymi płytkami. Zawiera tylko domowe składniki. To wystarczy, by stworzyć doskonały płyn. Do miski wsyp dwie łyżeczki proszku do prania, zalej proszek gorącą wodą. Wystarczy około czterysta mililitrów wrzątku. Wymieszaj proszek w wodzie tak, aby się rozpuścił. Dodaj sto mililitrów płynu do płukania tkanin. Może być taki, jaki lubisz. Przygotuj ocet. Wlej trzy duże łyżki octu. Na koniec dodaj trzy łyżki płynu do mycia naczyń. Dolej jeszcze litr wody i wymieszaj wszystko dokładnie. Przygotuj pustą butelkę. Przelej do niej ten niezwykły i ładnie pachnący płyn. I gotowe. Kiedy masz brudną podłogę, posyp ją sodą oczyszczoną. Następnie polej tym właśnie domowym płynem. Soda z tym płynem poradzi sobie z wszelkimi zabrudzeniami. Teraz wystarczy wziąć miotłę czy szczotkę i szorować podłogę, jeśli zabrudzenia są silniejsze. Następnie wystarczy przygotować mop i umyć podłogę. Gwarantuję Ci, że w ten sposób wyczyścisz podłogę jak nigdy. Wrzuć do wiadra kapsułkę do prania. Ten trik sprawi, że będziesz miał lśniące i czyste podłogi, z których można jeść jak z talerza. Twoja podłoga w końcu będzie lśnić jak lustro. Zacznij od wrzucenia do wiadra kapsułki do prania. Następnie wrzuć garść perełek do prania. Te dwa składniki, które są w wiadrze, zalej gorącą wodą. Kapsułka się rozpuści, perełki również się rozpuszczą. Jednak wytworzą piękny zapach. Ten domowy płyn jest nie tylko skuteczny, ale także pachnie niesamowicie. Teraz przelej całość do innego wiadra. To bardzo ważna czynność. Najlepiej sprawdzi się takie standardowe wiadro. Dzięki temu wyciśniesz mopa w jednym wiadrze, natomiast zamoczysz mopa w drugim, co skutkuje tym, że moczysz go tylko w czystej wodzie. Tym trikiem sprawisz, że powierzchnia podłogi będzie czysta jak nigdy. Umyj tak każde pomieszczenie. Podłoga będzie błyszcząca bez użycia środków chemicznych. Nie zobaczysz ani jednej smugi.